Nazwisko ulicy zgładzone w Palmirach. Hołd dla Zygmunta za to, co wyczyniał. Na moim świadectwie jest jego nazwisko. Jak bardzo przed szereg musiał wyjść, by tam osiągnąć wszystko. W kazaniu potępiał zbrodnię niemiecką na bezbronnych mieszkańcach Wawra, a w zamian otrzymał areszt domowy, zamknięte mieszkanie, zamknięte kościoły. On silny był za życia, przebaczał wszystkim, co konfidentami się stali, jego bliscy. Był bity, kopany, sponiewierany za Polskę, za wiarę. Dobry miał talent. A na Pawiaku niezła konspira, przemyt hostii, tak, on miał to w żyłach. Za zwykłe życie, za zwykły oddech, niezwykłym życie się stało, zobacz. Pod jego nazwiskiem strażacy ruszają, by innych ludzi ratować. Ulice, jak żyły miasta, zależy, co w krwi się będzie znajdować. Ulica niesie ze sobą nie tylko adres, historia człowieka przemawia dziś do nas. Jak wielu jest z tobą tych bohaterów, co brnęli do celu, chcąc ratować wielu. Świadkowie mówili, żeś do ludu przemawiał, błogosławił i pocieszał, stojąc przed katem, rozstrzelany wraz z grupą 200 w Palmirach. Hołdem w twych sprawach pozostanie ta cisza.